Dzień dobry, Ewa Kopeć, MAMY z GŁOWY. MAMY z GŁOWY to jedyna firma, która zajmuje się profesjonalnie wszawicą. Jesteśmy w naszym salonie w Warszawie. Mamy też salony w innych miastach, między innymi w Krakowie, w Poznaniu, we Wrocławiu i wszędzie tam pomagamy Wam walczyć z wszami. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak skutecznie zwalczać wszawicę, jakie działania trzeba podjąć na głowie, jakie preparaty, jakie narzędzia mamy do dyspozycji, co trzeba zrobić poza głową, co trzeba zrobić w środowisku. Będziemy troszkę mówić o działaniach systemowych, ale im będzie poświęcona osobna część. A na koniec opowiemy o domowych sposobach. Jakie one są, czy działają i czy warto je stosować. Nim przystąpimy do zwalczania wszawicy, należy się upewnić, że rzeczywiście te wszy mamy. O tym mówiliśmy w poprzedniej części związanej z wszami. Tak długo jak nie mamy wszy, tak długo jak nie podejmujemy zwalczania wszawicy. Jeżeli już wiecie, że macie wszy, bo znaleźliście wszy lub gnidy u siebie czy u swojego dziecka, no to oczywiście należy tą wszawicę zwalczać. Co mamy do dyspozycji? W tej chwili na rynku są trzy grupy preparatów służących do zwalczania wszawicy. Zaczniemy od preparatów ziołowych. Mamy tutaj dwa takie leki ziołowe produkowane przez Herbapol z piołunu, wrotyczu, ostróżeczki. I są to nalewki alkoholowe z dodatkiem kwasu octowego. Jakie są konsekwencje tego? Po pierwsze to, że te preparaty są bardzo rzadkie, po drugie mają dosyć upiorny zapach i stosowanie ich na włosach jest dosyć trudne. One są rzadkie, ciekną, wymagają bardzo długiej aplikacji, 2-3 godzin. To też że jest tam alkohol i kwas octowy, powoduje, że stosowanie tych preparatów na podrażnionej skórze głowy może być po prostu bolesne. One też mogą być uczulające. Co więcej, są dopuszczone do stosowania powyżej 6 i 7 roku życia. Także tej grupy preparatów generalnie nie rekomendujemy. Mamy bardziej skuteczne, łatwiejsze do zastosowania i bezpieczniejsze rozwiązania. Druga grupa preparatów to są neurotoksyny i te preparaty miały historycznie bardzo wysoką skuteczność. One działają w taki sposób, że upośledzają układ nerwowy wszy i tym samym ona nie może się dalej rozwijać. Problemem z tymi preparatami jest zdecydowanie spadająca ich skuteczność, bo one padły ofiarą swojego sukcesu. Były skuteczne, były często używane i wszy po prostu wytworzyły na nie odporność.
Mamy mnóstwo badań z całego świata. W Stanach Zjednoczonych nawet mówiono o tym, że powstał nowy gatunek wszy, super lice, które są odporne na działanie tych preparatów. W każdym razie z całego świata jest mnóstwo badań naukowych, które udowadniają spadającą skuteczność permetryny, bo przede wszystkim ona była stosowana w tych preparatach. Tu jest na przykład przegląd badań opublikowanych w Niemczech z bardzo wielu krajów, mówiących o spadającej skuteczności permetryny. Także te preparaty kiedyś były super skuteczne i bardzo szeroko stosowane. Dzisiaj ich skuteczność jest co najmniej dyskusyjna. W Polsce w tej grupie preparatów mieliśmy kiedyś bardzo popularny szampon Nix. On w tej chwili jest już wycofany i jedynym preparatem z pyretroidami dostępnym w Polsce jest ten preparat. Część mam nadal go używa, a jak wspomniałam wcześniej, skuteczność jego jest co najmniej dyskusyjna. I trzecią grupą preparatów, którą zdecydowanie polecamy najbardziej, która dzisiaj jest najlepszym wyborem w zwalczaniu wszawicy, to są silikony. Silikony to są takie wysoko penetrujące oleje, które wnikają w te przetchlinki oddechowe wszy, wypychają stamtąd wodę, wypychają stamtąd ich magazynowane tam powietrze i po prostu je fizycznie duszą. W związku z tym mechanizmem działania te preparaty silikonowe są uznawane za bardzo bezpieczne i część z nich, tak jak na przykład Nyda, jest dopuszczona do stosowania od urodzenia oraz również w takich grupach szczególnych jak kobiety w ciąży czy kobiety karmiące. Tych preparatów silikonowych w tej chwili na rynku jest bardzo dużo, również sieci apteczne tworzą własne, więc naprawdę trudno jest nawet spamiętać ich nazwy. Do najbardziej popularnych należą Nyda, Nitolik, Paranit i Hedrin. I bardzo często pytacie nas, który z nich jest najlepszy. To jest chyba najczęściej zadawane pytanie na naszym forum dla rodziców. Który z tych preparatów jest najbardziej najlepszy? Więc tak, to co działa w takim preparacie, w każdym tego typu preparacie, to jest substancja czynna. Te preparaty wszystkie mają tą samą substancję czynną. To jest albo silikon pod tytułem silikon, który nazywa się dimetikon, albo cyklometikon. I one wszystkie, to co w nich działa, mają po prostu to samo. To, czym się różnią, no to różnią się pewnymi dodatkami, które według producentów ułatwiają rozprowadzanie, rozczesywanie, dodatkami zapachowymi. Natomiast w naszej opinii to nie ma wpływu bezpośrednio na skuteczność działania tych preparatów. Innymi słowy, jeżeli kupicie preparat, który w składzie ma dimetikon albo cyklometikon, to on powinien zadziałać. Mówiąc o preparatach, chciałam zwrócić jeszcze uwagę na dwa preparaty, które mają czysty dimetikon bez żadnych dodatków. To jest Pedicul Hermal i Soramed. Soramed, a nie Soraforte, o której mówiliśmy wcześniej. Wadą tych preparatów silikonowych, tak samo jak zresztą wszystkich innych preparatów na wszy, jest to, że pomimo, że dobrze sobie radzą z tymi wyklutymi osobnikami, to słabiej oddziaływują na gnidy. I żaden preparat, zastosowanie żadnego preparatu nie daje Wam stuprocentowej gwarancji po eliminacji uduszenia wszystkich gnid. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że gnidy to są jajka. One są po prostu przez większą część swojego życia hermetycznie zamknięte i działanie na nie zewnętrznymi substancjami jest w ten sposób utrudnione. Pomimo, że tak jest, no producenci piszą na opakowaniach, że te preparaty skutecznie eliminują zarówno wszy, jak i gnidy. No ale to niestety nie jest prawda. Gdyby tak było, to Wy teraz nie oglądalibyście tego filmu, a ja nie miałabym firmy, która zajmuje się zawodowo usuwaniem wszy. Więc trzeba sobie jasno powiedzieć, żaden z preparatów nie rozpuści tego kleju w taki sposób, żeby można było wymyć te gnidy i żaden z preparatów nie daje gwarancji stuprocentowej eliminacji gnid. No więc powiedzieliśmy sobie, że preparaty nie działają w 100% na gnidy. Co w związku z tym z tymi gnidami zrobić? Trzeba je po prostu mechanicznie usunąć. Bez wyczesania systematycznego, cierpliwego, dokładnego wszystkich gnid nie mamy gwarancji przerwania zarażenia. I w związku z tym ważniejsze od wyboru preparatu jest dobry wybór grzebienia. Do części preparatów dodawane są takie plastikowe grzebienie, które kompletnie z tymi gnidami sobie nie radzą. Z jakiego powodu? Z takiego, że ich zęby są zbyt miękkie i zbyt rzadko rozstawione, żeby pojedyncze gnidy zdjąć z włosów. Jeżeli macie taki grzebień, to w ogóle nie zaczynajcie nim czesać, bo szkoda waszej pracy i szkoda cierpliwości waszego dziecka. Do tego, żeby skutecznie wyczesać gnidy, potrzebujecie grzebienia metalowego i do części preparatów takie metalowe grzebienie są dodawane. My w naszych salonach używamy takiego profesjonalnego grzebienia, który nie tylko ma długie zęby, ale też rowkowane. O tym grzebieniu więcej opowie Wam Anita. I to jest grzebień, którym pracuje większość profesjonalistów na świecie. Ten grzebień NitFree Terminator jest na tyle skuteczny, że część osób, która nie chce używać chemii, nie chce używać preparatów z apteki, używa go i skutecznie zwalcza wszawicę samym grzebieniem. Wtedy tylko włosy należy zwilżyć odżywką, oliwką lub nawet zwykłą wodą, ponieważ wyczesywanie na mokrych włosach jest zdecydowanie skuteczniejsze.
Cześć, jestem Anita. Jestem pielęgniarką i zawodowo usuwam wszy w MAMY z GŁOWY. To jest grzebień NitFree Terminator, bez którego nie wyobrażam sobie swojej pracy. Mimo całej wiedzy i zaangażowania, bez niego nie byłabym w stanie przeprowadzić właściwego, skutecznego zabiegu.
Dzieje się to w taki sposób, że grzebień NitFree Terminator ma super długie zęby i każdy z tych zębów ma osobny rowek. Rowki te umożliwiają nam wyczesanie wszy we właściwy, skuteczny sposób. Zwiększają one tarcie i dzięki temu każda gnida jest skutecznie ściągana ku samemu dołowi i jest po prostu usuwana z włosów. Grzebień NitFree Terminator między każdym zębem ma takie same, równe, powtarzalne odstępy. To sprawia, że żadna gnida mu nie umknie. Dodatkowo końcówki grzebienia są zaokrąglone, co umożliwia wyczesywanie od samej skóry głowy i jest tym samym bardzo łagodne, co jest ważne zwłaszcza u dzieci, ponieważ nie wywołuje żadnego nieprzyjemnego efektu przy wyczesywaniu. Zaraz pokażę Wam różnicę między zwykłym plastikowym grzebieniem, a tym, którego my używamy. Oto włos z gnidą i teraz pokażę Wam różnicę w wyczesywaniu takiego włosa grzebieniem plastikowym oraz metalowym. Spójrzcie, co się dzieje. Kiedy przeczesuję plastikowym grzebieniem, włos oraz gnida, która na nim jest, przez niego przechodzi, to znaczy nie zostaje wyczesana. Teraz pokażę to samo wyczesywanie z metalowym grzebieniem. Spójrzcie, grzebień NitFree Terminator wyczesał gnidę, która była na tym włosie. Jak widać, NitFree Terminator nawet jest w stanie zdjąć pojedynczą gnidę z pojedynczego włosa.
Ten etap wyczesywania jest często pomijany przez matki, bo tak też piszą producenci na swoich opakowaniach. Nie trzeba wyczesywać, gnidy znikną. No nie znikną. Uwierzcie nam, wiemy, co mówimy. Te gnidy musicie wyczesać, bo inaczej nie macie gwarancji, że to zarażenie zostało przerwane. Tego, w jaki sposób dokładnie wyczesać wszy i gnidy z głowy, dowiecie się z osobnego filmu, który nakręciliśmy wcześniej. To jest film instruktażowy, prawdziwy zabieg nagrany u nas w salonie i link do niego znajdziecie tutaj. Ale chcę, żebyście z tego odcinka zapamiętali, że wyczesanie tych gnid jest naprawdę kluczowe dla tego, żeby skutecznie pozbyć się zarażenia. Samo użycie preparatu nie wystarczy. Powiedzieliśmy sobie już, jakie działania trzeba podjąć na głowie, co trzeba zrobić poza głową. Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest sprawdzenie głów wszystkich domowników i innych osób, które mają bliski kontakt z dziećmi. I to jest naprawdę niezwykle istotne, dlatego że wszawica bardzo łatwo rozprzestrzenia się wśród osób, które żyją blisko siebie. A podjęcie działań tylko na jednej głowie naprawdę nie przyniesie długofalowych rezultatów. I tutaj chcę powiedzieć też o bardzo ważnej i trudnej rzeczy, jaką jest komunikacja w środowisku. A jeżeli wasze dziecko miało wszy, to powinniście naprawdę przemóc się, jeżeli to sprawia wam problem, i powiedzieć o tym zarówno rodzicom najbliższych koleżanek czy kolegów dziecka, ale też zgłosić taki fakt do placówki. I robicie to w swoim własnym interesie, dlatego że możecie spędzić dowolną Dowolnie wiele czasu na zwalczaniu wszawicy w Waszym indywidualnym domu, w Waszym indywidualnym gospodarstwie domowym, ale tak długo, jak koledzy dziecka dalej te wszy będą mieli i ono będzie się dalej z nimi spotykać, to po prostu to zarażenie może do Was szybko wrócić. To jest bardzo ważne, trzeba zrozumieć, że walka z wszami to sport zespołowy. O systemowych rozwiązaniach powiemy sobie w części dotyczącej szkół i przedszkoli, natomiast absolutną podstawą jest sprawdzenie głów wszystkim domownikom, niezależnie od tego, czy mają długie czy krótkie włosy, niezależnie od tego, czy to panowie czy panie. Każdy, kto ma włosy i krew, może mieć wszy, więc jeśli ktoś w domu miał wszy, trzeba sprawdzić wszystkich domowników. Inaczej wasze działanie może być nieskuteczne. No i kolejna rzecz, co trzeba zrobić w domu. Przy każdym epizodzie wszowym jest absolutnym standardem sprzątanie, gotowanie i szał porządkowania domu. I teraz, gdybym miała powiedzieć, w jaką rzecz mamy najmniej nam wierzą, to w to, że to jest zupełnie niepotrzebne. Eksperci w tym temacie są naprawdę wyjątkowo zgodni. Szansa, że wesz spadnie z głowy i przetrwa w poduszce, w jakimś innym miejscu w domu i z powrotem do tego człowieka wróci i wywoła kolejne zarażenie, jest naprawdę niewielka. Zdrowe wszy nie odpadają z głowy człowieka, a nawet jeżeli to się stanie, bo zostanie mechanicznie ściągnięta taka wesz na przykład przy czesaniu czy zdejmowaniu czapki, to ona bardzo szybko odwadnia się i ginie. W związku z tym sprzątanie w kontekście wszy jest naprawdę przereklamowane. Ale ponieważ wiemy, że nam nie uwierzycie, to przygotowaliśmy taki specjalny program 30 minut sprzątania w domu, czyli co można w tym domu zrobić, żeby upewnić się, że to i tak małe ryzyko zupełnie eliminujemy, ale jednocześnie nie spędzić 3 dni na gruntownych porządkach, bo one nie mają żadnego wpływu na zwalczanie wszawicy. Mamy to opisane punkt po punkcie w naszych materiałach. I teraz co należy zrobić? Skupiamy się na rzeczach, które miały kontakt z włosami, z głową zarażonej osoby przez ostatnie 48 godzin. Pierwsza rzecz, wszystkie rzeczy do czesania, gumki, spinki, szczotki. Najprościej wsadzić do zwykłej strunowej torebki i zamknąć w niej w zamrażalniku, na przykład na noc. To w zupełności wystarczy. Jeżeli nie chcecie tego robić, można te rzeczy przelać wrzątkiem. Inne rzeczy, które dotykały głowy, takie jak, nie wiem, czapki, kaski, opaski i tak dalej, które trudno wsadzić do zamrażalnika, możecie po prostu odłożyć na 48 godzin i ich nie używać. Możecie je też wyczyścić taką klejącą rolką do ubrań. Upewnicie się, że tam naprawdę nic nie było. Tapicerowane meble w domu Można taką samą rolką do ubrań wyczyścić, ewentualnie odkurzyć odkurzaczem, albo po prostu przykryć prześcieradłem na dobę, maksymalnie dwie. Pościel i ręczniki, których używała ta osoba, która ma wszy, można też zmienić, trzeba też zmienić. Czy ją prać w 60 stopniach? Jeżeli nie macie intencji używania jej przez najbliższe 48 godzin, to nie. A jeśli tak, to tak. Ale i tak wiemy, że dla pewności wypierzecie w 60 stopniach. I tyle. I to jest program 30 minut sprzątania w domu. Uwierzcie nam, trzeba się skupić na sprzątaniu głów, a nie domów. Wszy żyją na głowach. Powracająca wszawica bierze się z niewyczesanych gnid, a nie z niewypranej poduszki. Nie sprzątamy domów, tylko głowy. Przy pluskwach trzeba sprzątać domy, ale przy wszach trzeba sprzątać głowy i na tym się skupcie. Jeżeli nie chcecie używać chemii, możecie używać samego grzebienia, samego metalowego grzebienia, ale część osób wykorzystuje tradycyjne, domowe sposoby na pozbycie się wszy. Do tych sposobów należy ocet, nafta, oliwa z oliwek, alkohol i tego typu rzeczy. Nie ma żadnych badań, które by potwierdzały skuteczność tego typu sposobów. Co więcej, są badania, które potwierdzają brak skuteczności tych sposobów. Pamiętajmy tutaj, że mówimy o stosowaniu tych substancji nie dość, że na skórę dzieci, która jest delikatniejsza i bardziej wrażliwa niż skóra głowy osób dorosłych, a co więcej jest zmieniona chorobą, tak? Jest podrapana, może być podrażniona. Więc my naprawdę nie polecamy takich domowych sposobów. Ich stosowanie może być zarówno bolesne, jak i niebezpieczne. Lepiej jest wybrać sprawdzony, przebadany i zarejestrowany preparat silikonowy z apteki. Chciałam też się odnieść do prostownicy, która jest bardzo często polecana przez osoby, które walczą z wszami. Idea stosowania prostownicy jest doskonała, bo rzeczywiście wszy są wrażliwe na wysoką temperaturę i stosowanie prostownicy przynosi też matkom taką satysfakcję, ponieważ przejeżdżając po tych włosach słychać, jak te gnidy się spalają i to daje taką radość. Natomiast problem z prostownicą jest taki, że najświeższe gnidy są zlokalizowane bardzo blisko nasady głowy, nawet milimetry od nasady skóry głowy. I nie ma możliwości dojechania tam prostownicą bez ryzyka poparzenia skóry. W związku z tym prostownica może spowodować, że upewnicie się, że te gnidy, które były przyklejone do włosów na ich długości, które zapewne są i tak martwe albo puste, bo gnidy składane są blisko i potem rosną razem z włosów. Więc jeżeli chcecie upewnić się, że tamte gnidy zostaną na pewno zniszczone, prostownica może być ok, ale zarówno świeże gnidy, jak i nimfy jaki dorosłe osobniki mogą po prostu przetrwać na skórze głowy, więc sama prostownica nie jest skutecznym sposobem usuwania wszawicy. Jeśli macie pytania odnośnie zwalczania wszy, zadajcie je w komentarzach. Odpowiemy na każde pytanie. Znamy się na wszach jak nikt, bo usuwamy je zawodowo. Bardzo dziękuję.